Bo ja mam taki kurwa, taki...
Ale on ma gadkę taką, on jest inny, nie jest taki, wiesz, on tam...
Dobra, Ale ja mam po prostu rozjazd między tym...
Jezus.
Jezu, przepraszam.
Bardzo dobrze.
Pogryz.
Ja pierdolę. Dobra. To...
Policyjna!
Prowokacja! Policyjna! Prowokacja!
Panie Purker, nie.
Policja mnie skuła pomocy.
Złap się Zizi, Pogers.
Spoko.
Przerywa cię, nie ma zasięgu, spierdalaj.
Pogers, chyba w tunel wjechałeś. <laughs> Waflu!
O kurwa!
No już mnie za późno jest dla mnie chyba.
Kurę miał zamkniętą, ale nie ogarnę.
To obserwatorem teraz?
Nie, no nie.
Tak. Jedzie bez kitu.
Bo ja mam wszystko do jednego.
A zrobiliście dobry outfit?
No, nie wiem, czy okulary są dobre, bo nie mogę dojrzeć tych okularów.
Nie. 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 Nie, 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 nie.
To się wezmę.
Nie.
Przy kwadraciaku.
Ty kurwa głupku, zaciągnij się!
Dobra, jadę.
Jedź stąd, jedź stąd.
Zatrzymaj się, zostaw go!
Zostawiasz.
Pamiętacie, co mówiłem, róbcie to! O Ty, a ja nie miałem pasów?
Macie tych zakładników? To może jednak wymiana?
No nie, no
Zostanę z wami, żeby Zabrali.
Kurwa!
No ogólnie albo trzeba ich napierdalać.
Tak!
Rambri, Rambri, Rambri.
Nie, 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 on zostaje!
Nie, tutaj, Rambri.
Rambri!
Ustawa policji, proszę pana.
Dawidzie. Panie Rambri, my pana zatrudnimy, ale po rozprawie, panie Rambri.
Witam serdecznie. Adwokat Rambri, adwokat Rambri.
Witam, zostałeś wybrany do bractwa.
Jeśli potrzebuje pan adwokata, to jestem do usług.
Nie, bo Japczan mi mówił, że te rozprawy są fajne i tak dalej, no. Zaufałem Japczanowi. Może tam, wiecie, dla Japczana może to jest spoko, bo on też lubi taki roleplay, ten adwokacki i tak dalej, ale ja to szczerze pierdolę to. To nie dla mnie jest po prostu.
Kogo gardło boli?
Mnie.
Czemu?
Tego gadania cały czas gadam.
To dobrze, trzeba rozmawiać dużo. Ja mam go. Ale to są takie dobre leki na gardło, jak się tak dużo mówi.
Wafelku, może teraz porozmawiamy.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
Wafelku.
Nie, nie, nie. Ja muszę być chwilkę przerwę.
Jaka ty jesteś najebana! O kurwa! Ty nawet jeść nie potrafisz! O kurwa! Wypierdalaj, śmieciu. O! Spojrz na mnie, kurwa? Chuj cię to! Wypierdalaj. Nie płacz, nie płacz. Jest alkohol, wszystko jest. Jak będzie trzeba, to domówimy, spokojnie, nie płacz.
Wiesz co?
Nie, Rambri, nie, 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 nie kosuj, nie kosuj, jesteś adwokatem, Rambri. Rambri, nie możesz tak robić.
Kurwa, mega.
Wsiadaj do auta, Rambri, jedziemy.
Mega.
Zaraz ci wydzwonię chłopaków, żeby po ciebie przyjechali.
Lepiej pij do kole.
Wiem, zostawiam, zostawiam, Rambri, zostawiam. Zostawiam, Rambri. Spokojnie, jedziemy.
Czekajcie. Znany streamer Grendy zabił. I to zdjęcie. Czy on wygląda na kogoś, kto... Na osobę, która zrobiłaby ci krzywdę? No pa, jaki agresor, no. <laughs> Tak, dokładnie tak. Czekajcie, wezmę sobie jednak konewkę też.
To nie malenia. Kocham cię chyba, wiesz? Ja po prostu się chyba w tobie zakochałem, po prostu powiem wprost. Wypierdalam kiełbasę na stół i działamy, kurwa, bo to nie ma sensu, kurwa. No ile można czekać, kochanie, kurwa. Ja już jestem taki pierdolnięty na ciebie, że chuj, no. Ostatnio jak się zacząłem z Gutkiem, to mnie skręciło, wiesz. Ja też na oszukanie znalazłem jakąś babę, ale ja wiem, że my jesteśmy dla siebie stworzeni. Ja normalnie mam chyba zmazy, kurwa, z tobą nocne, rozumiesz? Budzę się i w gaciach jest, kurwa, mokro i klejąco, kurwa, rozumiesz? Myślałem, że dymczone było, a tu jest wielki chuj, kurwa, japa, dupa, pipa, papa, kurwa. Adrianna, umówimy się w końcu?
Jaki on ma, kurwa?
Ja mam męża.
Kurwa, ten mąż śpi, śpi, chuja wstanie, kurwa, chuja pali, nie powiem, co robi.
Ale żyje! Tak!
Kto żyje?
Tomi!
Hades nie żyje, o czym ty pierdolisz?
Jaki Hades, kurwa!
Audi S5? No Audi jest fajne. Audi fajne. Czekajcie.
Nie.
Tylko poprzetegowywuję rzeczy.
Ata!
To!
Jest kola?
Nawet nie wkurwiaj mnie, nie wkurwiaj mnie!
Ale dlaczego? Dlaczego tak się denerwujesz? Spokojnie.
Gdzie ta kaplica?
Tu widzisz to przed nami, widzisz ten taki domek?
Nie do wody!
Nie, nie spadniemy, patrz, widzisz przed nami?
Ja pierdolę, 100 złotych! 100 złotych! Ja pierdolę!
To ode mnie.
Ja pierdolę, 100 złotych! Ja pierdolę, górkę, wariacie! Ja pierdolę, 100 złotych!
Zróbcie mi shota, ja sobie ustawię to na...
Kurwa, jebana mać! 100 złotych! Ja pierdolę, szotujcie tam, szotujcie to!
Żeby się nie przykurwili, to jej nawet zarzuty wypisałam, bo to są takie łosie z departamentu, że to jest hit.
Zamyśli tę chwilę, dziewczyno, daj mi troszkę też.
Przepraszam, bo ty wolniej, tak? Tak wolniejszy jesteś.
Proszę, umówi się ze mną na randkę. Zróbmy to oficjalnie. Paulika.
Chyba się gardło boli, co?
Pomiędzy waflem a panem Ilo, bo
Jebaliście się?
Tak się zadowolony chodzi, no taki radosny.
Tak ją wydupa...
Co?
Tak ją wyruchałem wydupala, że kurwa nie mogła chodzić przez 2 dni. Pierdolona.
Ale wafelek?
No a kto?
To jak w gipsie było, to?
Miednicę jej złamałem.
No. Dobra, ten.
Siemaneczko. Siemaneczko, ziomeczku. Dobra, trzymamy 3, 4.
Będą cycki, będzie pompa. Cycki.
Rozjazd, rozjazd, rozjazd.
O ja. Ale... Ambaras. No to chuj. Ty, Denis, to dawaj się łapiemy jutro.